Witam. Dzisiaj pokażę, jak naprawić elewację po częściowym odparzeniu. Tutaj leciało mi z rynny, zaciekało parę lat i się odparzyła elewacja. Nie jestem żadnym budowlańcem, ale robię to. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, czy to zda egzamin, czy nie. Także oglądajcie. Wyciąłem sobie ten pasek, który był odparzony. Po bokach ta elewacja jest ładnie przyklejona. I no pomysł jest taki, żeby tutaj 10 cm sobie zostawić na zakładkę. Delikatnie pukam. Tutaj sobie naciąłem tym Boschem, ale delikatnie, żeby nie przeciąć siatki. No i robię w ten sposób, że opukuję sobie to. O, i powoli to idzie, idzie. No i tu w tym miejscu była zakładka.
Dobra, zakładki porobione. Takie z 10 cm od góry do dołu. <clears throat> Z jednej i z drugiej strony. No, przydałoby się to jakoś <clears throat> oczyścić. Jeszcze wodą, czy może tarką delikatnie. I później zmieść, czy co. Zobaczymy. Dobra, ścianę mam już oklejoną taśmą tynkarską. Docięte mam kawałki siatki. Nawet udało mi się kupić pod kolor ściany. No i coś, za chwilę klej, pierwsza warstwa, siatka i widzimy się później. Kto zgadnie, co to za sprzęt? Stary, poczciwy sprzęt.
Pierwsza warstwa kleju. Jeszcze trochę wygładzę i powinno być ok. Malowanie gruntem. Grunt pod kolor elewacji. Na ten pomocnik. To ostatni etap. Nakładanie tynku. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest nieźle.
Dobra, na razie tyle. Widzimy się później, jak skończę całość. No i tak to finalnie wyszło. Trochę kolor się różni, ale może to wyblaknąć z czasem. Tylko ciekawe, czy nie będzie pękać. I tak cały dom będzie malowany. Być może na drugi rok. Także zobaczymy, co to będzie z tym po zimie. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle.